Dzień doberek, witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Nagrywam starą kamerę ósemką GoPro osiem. Nagrywam te same sceny, co na ostatnim filmie były. Chcę po prostu zobaczyć, jaka jakość jest. Czy podobne, czy, czy inne. Zobaczymy, jak to jest. Już zachodzi słoneczko, także może nie być tak samo. Ten film cały będzie nagrywany tą ósemką. Muszę sprawdzić, no bo kurczę, ileż można. Muszę fachowca jakiegoś od GoPro, typowego GoProwca. Myślałem, że Corsair jest. Ale niestety chyba... Albo ta kamera coś jest. Nie wiem. Może przyzwyczailiśmy się już do tego, do tej ósemki i, i po prostu wracam do niej na razie. Na ten film przynajmniej. Potem zobaczę, jak, tak, jak to wygląda. Czas opuścić te dzikie tereny. No już jestem jakieś prawie kilometr od tego miejsca. Dzicz. Piękne zakole rzeki. Tam latem warto przyjechać naprawdę. Mam czterdzieści osiem kilometrów do następnego. Jadę sobie powoli, pogoda piękna. W nocy nie było przygód. Chociaż po drugiej stronie rzeki ktoś palił ognisko. Zaznaczam, że nagrywam teraz GoPro osiem, a już mówiłem zresztą. No także widzimy się na miejscu. Chyba że coś się zdarzy po drodze. Dzisiaj w nocy było wyjątkowo ciepło. W ogóle nie grzałem na wieczór. <clears throat> Rano się budzę osiemnaście stopni. Mówię, kurde. A o szóstej, przed szóstą wstaję. Wyszłem na zewnątrz, kurczę, cieplutko, elegancko. No i ranek taki pogodny, żadnej chmurki. Mówię, kurde, będzie piękna pogoda. No i chyba będzie. No, jeszcze mam czterdzieści minut do celu. Oby taka pogoda była zawsze. To by było ek- ekstra. Wczoraj jak weszłem do tej rzeki, nie czułem w ogóle, że ona jest zimna.
Jak to chyba woda dopiero do... później będzie zimniejsza. Ona teraz oddaje ciepło. Także spokojnie można chodzić po wodzie, a nie po wodzie. No. Takie to mam przemyślenia. Cholera. Jestem wielki. <laughs> Mokra wieś. Zatrzymałem się w takim miejscu. Idę poszukać grzybków. Może coś znajdę. No, zobaczymy. Ciepło w nocy było, to powinny wyrosnąć. Jak coś znajdę, to się włączę. Chodzę już ponad pół godziny i z tymi grzybami to jest tak jak z, pla z plażą. Ostatnio ciężko cokolwiek znaleźć. <laughs> Aj, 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 aj. Grzybki, grzybki, gdzie jesteś? Ja tu chyba szybciej monetę znalazł pewno niż grzyba. A jeszcze pochodzę z pół godzinki, jak coś, jak coś znajdę, to się włączę. Jak, jak ja tu mogę coś znaleźć, jak tu widzę odyńce byli. <laughs> Zryte jak cholera. Nasi tu byli. Gdzieś tam słyszę niedaleko, a auta jeżdżą. Może tu już wyzbierali. Nawet muchomora nie uświadczysz. Co jest grane? O, grzyby. Jadę. Jestem na dzikiej plaży podobno. Nieporęcie, Nieporęt. Idę zobaczyć, jak to wygląda. Tu niby parking płatny pisze, ale otwarte jest, nikogo nie ma, żadnych kasowników, ani niczego, kto by, nikogo, kto by pobierał opłaty. No, co będzie? Tyle mięcha tutaj. Oj, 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 oj. Trzeba wejść, pochodzić, poszukać.
Jak tam woda czyściutka? No, no. No, dosyć głęboko tu jest. Nic. Idę coś zjeść i kawy się napić. Kawy z wami oczywiście. I do roboty. A że nie znalazłem żadnego grzyba, to trzeba z bułeczką zjeść kotlecika. Haha. Jeszcze mi dwa zostały. Także bierzemy się. Mam kotlecika, bułka na pół. Oczywiście kotlet też na pół. Jak żeby inaczej. No, jest. Jest. <laughs> Kanapka jak znalazł. Smacznego. Czas kawusie. Kotlecik był mm, prima sorta. Ojej, jej, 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 jej. Tak. Pochodzę tutaj na, na tym, na tej plaży, ona jest krótka. Sita nie będę używał, bo jest twardy, widzę. Myślę, że coś znajdę. Ale zaraz to się okaże. A potem zobaczę na mapę, gdzie dalej jechać. Koło Warszawy pokręcę się i zobaczymy. Och, trzeba blatu, o, blat, kuchenkę umyć. Jak się zaparzy, się włączę. <clears throat> Kawusia gotowa. Oczywiście mleczko. Mam jeszcze w sumie tutaj dwie plaże do obrobienia. Ta i, i Nieporęt, Nieporęt. Chyba. Albo nie. Nie pamiętam. W każdym razie jedenaście kilometrów stąd jest następna plaża.
Smacznego. Kawka wypita. Do roboty. Pogoda się zmieniła, rano było ciepło, teraz jakoś zimno się zrobiło. Nie wiem, o co chodzi. Tak się czuję, jakby zaraz miał śnieg spaść. Widzimy się na plaży. Jest złotóweczka. Nawet szybko. dziesięć metrów podeszłem. Lecimy dalej. Samochodzik. Ktoś go już nieźle przedepnął. <laughs> Albo to jest taki kabriolet. Lecimy dalej. Poleżało to to pięćdziesiąt groszy. Lecimy dalej. Mam dwa ziko. Się tak zastanawiam, czy pod ten pomost w wod- woderach nie wejść. Zobaczę tylko u góry, czy szpary są w deskach. Tu mi na piąteczkę bije. No to zobaczymy. Ale teraz kapsle też tak samo biją. O, kapsel. A. No nic, zabieramy go. Lecimy. Koniec. Zobaczcie, jakie tutaj szpary są. Palce wejdą. Ten gruby palec wejdzie. I szybko się głęboko nie robi. Można pochodzić kilkadziesiąt metrów. Idę, bo idę do auta, dopić kawkę, bo ja nigdy kawy nie piję na raz. Zawsze tutaj też tego powinno być. A, gdzieś tu jeszcze jest jakiś ten pomościk. Dobra, mniejsza z tym. A, idę pod molo. <clears throat> Może tam coś znajdę. Jakąś monetkę jeszcze. Albo złoty zegarek. Kto wie. Taki damski, bo tu męski tu żeby nie przeszedł tamtędy. Takie coś, co to jest?
Potem obejrzę to dokładnie. Jeszcze nie weszłem pod ten, ale wchodzę już. I jest złotóweczka. Dobrze się zaczyna. Dopiero dwa kroki zrobiłem. <laughs> Lecimy. Jest następna złotóweczka. O, ale widać tu ktoś szukał. Dwie monetki w jednym miejscu. dwanaście groszy. He. Jedną już zrobiłem, pierwszą tą. A jeszcze zostały raz, dwa, trzy sztuki. Lecimy dalej. Jest Ziko. He, wycierają się ładnie. Lecimy dalej. Już tam byłem, tam jest dosyć głęboko. Wyjdę jeszcze, pochodzę koło plaży. Może tam coś znajdę. Tamtą stronę już obeszłem. Same kapsle. Przeszłem tutaj jeszcze trochę pochodzę i starczy. Dużo tego nie było. Parę złotych, czy chyba trzy. Trzy złotówki i kilka małych. Ale powiem tak, zmarzłem. Przeciąg jest pod tym molo. W Jastarni też chyba tak wieje. Dobra. Starczy. Opuszczam to miejsce i jadę do na plażę w Serocku. Serock, dobrze.
Skręć w prawo.
Mam dwanaście kilometrów. Ale Narew jest wielka. Ojej. Co to są? Dary losu? Czy co to jest? Właśnie dostałem od widza. Pozdrawiam go. Serock, Serock, no Serock. No. Ładny parking. Muszę zobaczyć, co z tym yy, grillem jest. Dlaczego on nie kręci? Kupiłem baterię. Odkręcę od spodu i zajrzę. Zapalimy światło, może lepiej będzie widać. Baterię wyciągnąłem. Mam nadzieję, że widać. Pamiętajcie, ósemko kręcę. Nie piątko.
Ale najpierw sprawdzę. Nowe baterie dam, zobaczę. Wychodźcie. Cztery sztuki. Chodzi się non stop, syf jest. A co to? A to po dwie sztuki sprzedają. Mogliby sprzedawać, a oni całe te. O to zło. Cwaniaczki. No gdzie jeszcze jedna? No to odpalamy. Nie, nie trzeba rozkręcać. Chodzi on, chodzą. <laughs> Jednak rozkręcam. Zobaczę, co tam w środku jest. No, co jest, panie? O. Odpalimy. O, wiatraczek jak chodzi. <laughs> Gdzie to wystawało, to, to te świecidełko? No, mniejsza z tym. A tutaj, tutaj gdzieś przy tym. No dobra, wszystko gra. Wsadzimy, zobaczymy, czy będzie podświetlenie. No, elegancko. Ale ja jeszcze je przymocuję mocniej. Tutaj dam super glue. Jeszcze tutaj razem z tym, żeby, bo może w czasie tego się wy, wymsknąć. A tak będzie trzymało razem z tym. No. I to będzie lepsze, lepiej. Powiedzcie, czy tak, czy nie? Taki malutki wiatraczek. <laughs> Dobra. Ja mam, zdaje się, większy. Teraz go skręcimy. No, panie, co jest? Panie, śrubka. Ciach, babkę w piach.
No. Jeszcze dwie. Polak potrafi, no nie? Dobra. Tu mamy wszystko. Zabezpieczamy. Odwracamy. O. A, daje. No i wszystko gra. Czas jakiś obiadek zrobić. Karkówkę zrobię, bo już się kończy. Jutro ostatni dzień jest. Także zaczynamy robić. Warzywka wszystko mam. Lecimy dalej. Mięsko już jest przygotowane. Zabieram się za cebulkę i resztę. No to bierzemy się za ziemniaczki. Pogoda się spieprzyła. Normalnie już tak jakby miał zaraz śnieg padać. Ale jakoś to będzie. Właśnie się dowiedziałem, że Corsair jedzie do Albanii spotkać się z Odynem. Spotkać się. Będzie tam dziesięć dni chyba, albo tydzień, albo dziesięć dni. Czy coś takiego. No zobaczymy, co tam znajdą. Janek Żyj z Pasji podobno też tam chce jechać, ale czy tam pojechał, to nie wiem. Janek nie żyje z pasji, Janek żyje z YouTube'a i z tego, co znajdzie. To znaczy się tak jak ja. Tylko ja jeszcze nie śpiewam. No, to na razie tyle by wystarczyło.
No, mięsko już się fajnie lekko podsmaży. Za chwilę odwrócę i wrzucę warzywka. Mięsko już podgotowane. Wrzucam tego i od razu wodę. Jeszcze cebulkę kroję i będzie ok. No i już gotowe. Zmniejszę tylko ogień. O. I czekamy, aż się uważy. No i jest gotowe. Jeszcze minutkę i będzie szamanko. Poczekałem, aż trochę yy, nie będzie takie gorące, bo gorące niedobre. O, teraz jest zarąbiste. No i starczy. Smacznego. Nie wiem, czy będzie widać, ale jestem na kąpielisku w Serocku. Serocku, tak, dobrze. Idę zobaczę, co tam w trawie, w wodzie i w piasku piszczy. Chociaż się nie spodziewam za bardzo. Muszę szybko się tu obrobić, bo to miejsce takie parkingowe nie, niepewne. Wejdę na ten, zobaczę, czy szpary są w tych. <laughs> Dziury są. No, szparki malutkie. A plaża? Plaża nieduża. Pogoda paskudna, typowo jesienna. Także nie ma na co czekać. Sprzęt i trzeba przejść to. Może coś się znajdzie. O, wędkarz. O trzydzieści czas połazić po plaży. Jak coś znajdę, to się włączę. Chociaż wątpię. Mamy jakiegoś ścigacza. Uuu, cały. Lecimy dalej. Mam dwójeczkę. <laughs> Jest coś tu jeszcze? Coś tu zabucało. O! <laughs> Druga dwójeczka.
Sprawdzę jeszcze tym Equinoxem i lecimy dalej. Koło leżaczka złoty dwadzieścia. Po dwie monetki w jednym miejscu dobrze jest. I pani z psem. Ziko, złotóweczka, świeżusia. Ale mgła. Patrzcie, piąteczka. Już schodziłem. <laughs> Idę tu jeszcze na plac zabaw. I koniec. Koniec na placu zabaw. Nic nie było. Oczepać z piasku i spadam stąd. Krzywo tu stoję. <laughs> Jestem w Lidlu. O, tu dla piesków. Jak to mówi Odyn, taktyczne zakupy zrobione. To, co mi najbardziej potrzebne było. To najbardziej było mi potrzebne. Czas na podsumowanie tego odcinka. I jestem dalej w miejscowości Serock. Chyba tak to się nazywa. Tu przepływa rzeka Narew. Jest Zalew Zegrzyński niedaleko. I tu zostanę do no, do jutra. Musiałem poszukać y, miejsca, żeby y, zmontować film i wysłać, bo nie wszędzie internet y, jest, jest, o, tak można by powiedzieć. Jutro jadę na zaproszenie jednego z widzów. Niedaleko są dwanaście kilometrów. I tam chyba zostanę tam. Porobię trochę, może yy, poszukiwania też będą, bo ktoś mówił, że pojedziemy w pewne miejsce. No to jak pojedziemy, to pewno coś znajdziemy. No. A potem może to cały weekend to trwać, nie wiem, zobaczymy. A potem nie powiem, gdzie będę jechał. Tajemnica. No. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Wiadomo co, kciuki do góry, albo tak i lecimy dalej.